Dużo się udało zrobić przez te lata i dlatego też dzisiaj Regionalny Kongres Gospodarczy, który chcemy przede wszystkim zadedykować zarówno Opolskiemu Centrum Rozwoju Gospodarki, jak i przede wszystkim naszym przedsiębiorcom. Bo trzeba powiedzieć też, że to jest pokazanie wyjątkowej symbiozy pomiędzy różnymi partnerami gospodarczymi, społecznymi, samorządowymi w województwie opolskim, bo tak naprawdę wszyscy się troszczymy o dobro naszego mieszkańca, o jego jakość życia, o to, jak dzięki przedsiębiorcom organizuje sobie życie zawodowe i takie bezpieczeństwo rodzinne, jak dzięki pracy samorządom organizujemy życie społeczno, takie polityczne, gospodarcze, związane z edukacją, z transportem publicznym, ze zdrowiem. Tak naprawdę wzajemnie się przenikamy, dlatego że zarówno przedsiębiorcy są ulokowani w poszczególnych gminach, korzystają z tej infrastruktury, którą my przygotowujemy. Z drugiej strony ważne dla nas jest, że mieszkańcy poszczególnych gmin czy powiatów mają właśnie to zabezpieczenie zawodowe. I to jest jak gdyby coś, co jest takim przypomnieniem może czasami sobie, a w czasach kryzysu wyjątkowo ważnym przypomnieniem, że jesteśmy obok siebie. Jesteśmy sobie bardzo, bardzo potrzebni. Nie jesteśmy w stanie funkcjonować w tej przestrzeni nas otaczającej samodzielnie, jako takie byty niezależne. Dlatego dzisiejsza gala poświęcona i przedsiębiorcom, i samorządowcom, i płatnikom podatku CIT, jak my to dzisiaj mówimy, najważniejszego wsparcia dla samorządów, to jest właśnie taki wieczór dedykowany z tej okazji. No i Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki faktycznie 15 lat, czyli 15 lat historii pisania współpracy przedsiębiorców z funduszami europejskimi, pomaganie im w realizacji tego, wspieranie. I to jest jak gdyby coś, co jest swego rodzaju podsumowaniem, ale też i pokazaniem, że mamy pomysł na przyszłość, mamy wyznaczone pewne ścieżki współpracy i dzisiaj o tym będziemy mówić.
15 lat to kawał czasu. Te 15 lat było zdeterminowane członkostwem Polski w Unii Europejskiej, więc oczywiste jest to, że to główne nasze zadanie i po to tak naprawdę powstaliśmy jako OCRG, to była obsługa środków europejskich. Ogromna liczba projektów do nas złożonych na różne wartości, i małe, i duże, i małe mikrofirmy, i duże firmy, i instytucje też, które z nami współpracują. Chyba taka największa umowa i największa obsługa to w tym okresie bieżącym programowania, to współpraca z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Też ogromne wyzwanie dla nas, ale dzięki temu, że przekazaliśmy środki w formie pożyczkowej, ogromna kolejna liczba inwestycji właśnie w formule zwrotnej, środków, które powrócą do województwa i będą ponownie mogły być wykorzystane, więc to jest chyba coś, na co szczególnie należy zwrócić uwagę.
Super.
Tak, to 15 lat to kawał czasu i historia Opolskiego Centrum Rozwoju Gospodarki to też historia rozwijającej się gospodarki w regionie.
A na pewno i na 100% historia wsparcia dla przedsiębiorców. Kiedy zaczynaliśmy, to wsparcie było na najprostsze rzeczy, na maszyny, na doposażenie zwykłych technologiczne. Dzisiaj często są to bardzo nowoczesne i skomplikowane technologie, dzisiaj to innowacje, więc pokazuje to również, że przez te 15 lat bardzo zmieniła się nasza rzeczywistość gospodarcza i rzeczywistość naszych przedsiębiorstw. Natomiast trzeba pamiętać również o tym, że to okazja do tego, żeby wyróżnić. Wyróżnić tak, samorządy, które przez te 15 lat najlepiej współpracowały z OCRG w bardzo ważnym obszarze oddziaływania tej jednostki, mianowicie w obsłudze inwestorów, czyli tych, którzy najlepiej ściągali, najlepiej współpracowali z inwestorami. Wyróżniamy firmy, które płacą najwięcej CIT-u, bo my jako samorząd województwa jesteśmy beneficjentami tego CIT-u. No i trzecia kategoria to wyróżniamy te firmy, które są najlepiej pozyskującymi fundusze europejskie, czyli najlepiej współpracują z OCRG właśnie w tej kwintesencji jego oddziaływania. Więc piękna gala przed nami, mam nadzieję. Uświetni nam to kabaret Hrabi, co pozwoli nam się również nieco odprężyć. Dzisiaj za nami kongres gospodarczy, bo pierwszą częścią tej dzisiejszej uroczystości był Opolski Kongres Gospodarczy pierwszy. Bardzo ciekawe dyskusje, bardzo ciekawi paneliści. Dzień poświęcony gospodarce. Bez wątpienia 28 października 2022 to dzień poświęcony gospodarce regionu.
Jeśli chodzi o współpracę z Opolskim Centrum Rozwoju Gospodarki, to rzeczywiście ta współpraca trwa już od bardzo, bardzo wielu lat. Ta współpraca to jest głównie współpraca w obszarze koordynacji działań, które prowadzą organizacje otoczenia biznesowego, Business Center Club, Opolska Izba Gospodarcza, gdzie udało nam się wspólnie z Izbą Rzemieślniczą, Izbą Gospodarczą Śląsk stworzyć takie wspólne forum, które poprzez animację ze strony Opolskiego Centrum Rozwoju Gospodarki powoduje, że te działania nasze są skuteczniejsze. Mamy podobne problemy bez względu na to, w jakich organizacjach jesteśmy skupieni czy zorganizowani, a właśnie taka animacja tych działań ze strony OCRG bardzo pomaga. Drugim takim ważnym obszarem jest program mentoringu biznesowego. Jest to coś, co jest dla mnie szalenie ważne. Jest to dla mnie bardzo ważny program. Możemy jako doświadczeni przedsiębiorcy w ramach tego programu dzielić się swoimi doświadczeniami z młodymi przedsiębiorcami, co pozwala im unikać błędów, co pozwala im szybciej rozwijać swoje biznesy. I jest to takie bardzo, bardzo pozytywne.